Dowodzenie statkiem należącym do konsorcjum naukowego Amia było zaszczytem. Już samo znalezienie się na liście kandydatów stanowiło wyróżnienie, które przypadało jedynie kosmonautom z wieloletnim doświadczeniem. I rzeczywiście była to jednostka niezwykłej urody. Blask porannego świtu odbijającego się od chmur olśniewała smukłą sylwetką przypominającą jastrzębia Gia i była wyposażona w najnowocześniejsze silniki podświetlne oraz F T L. To był ten typ statku, którego modelu pożądało się w dzieciństwie. Jak to bywa z wieloma przywilejami, głównym powodem, dla którego czymś jest przywilej, jest fakt, że gdyby nim nie był, nikt nie chciałby się tego podjąć. Otrzymywało się zachwycający statek, miało się możliwość skompletowania najlepszej załogi, jaką tylko dało się znaleźć, a potem większość czasu spędzało się na orbicie bezimiennej skały, nie mając nic do roboty poza prostowaniem piór. Bo choć blask porannego świtu wyposażony był w najnowocześniejsze laboratoria, jego głównym zadaniem było przewożenie zespołu naukowego z punktu A do punktu B, a następnie cierpliwe oczekiwanie, aż zakończą właściwą eksplorację na powierzchni. Geolodzy. Osobliwa gromada. Lot był dla Amianina wszystkim, a jednak ci ludzie wybrali ścieżkę kariery, która całkowicie toczyła się na powierzchni planety. Często nawet pod ziemią. A to przecież miejsce, którego większość zdrowomyślących istot unikałaby jak zarazy. Wyobraź sobie spędzanie całych dni w ciasnych, wąskich tunelach bez możliwości wzbicia się w powietrze. Kapitan dostrzegał w tym ironię, bo nawet najbardziej luksusowy statek kosmiczny nie oferował zbyt wiele więcej przestrzeni. Ale gdy znajdował się na pokładzie, czuł się tak, jakby statek był przedłużeniem jego ciała, jakby naprawdę unosił się w nieskończonym niebie między gwiazdami. I teraz w końcu znów mógł tego doświadczyć. Czy ostatnie kapsuły z wyposażeniem zostały już załadowane? Zapytał pierwszego oficera. Tak jest, kapitanie. W takim razie najwyższa pora oddalić się od tej skały. Luomet, wyznacz kurs wyjścia z układu, polecił nawigatorowi. Jak daleko poza studnię grawitacyjną mamy się znaleźć, zanim uruchomimy F T L? Spytał Luomet. Kapitan miał pokusę, by odpowiedzieć: zabierz nas stąd najszybciej, jak to możliwe. Lecz nie było potrzeby ryzykować. Nawet na pokładzie takiego statku jak blask porannego świtu skok do F T L w pobliżu znacznej masy nie należał do rozsądnych decyzji. Nie ma pośpiechu, nadal mieścimy się w wyznaczonym harmonogramie. Doprowadź nas do optymalnej, bezpiecznej odległości. Zazwyczaj oznaczało to kurs w górę, poza płaszczyznę ekliptyki, by uniknąć planet lub większych asteroid, lecz w przypadku układu podwójnego gwiazd obliczenia były nieco bardziej złożone.
Mam cię, zobaczmy. Luomet przesunął palcami po interfejsie komputera. Optymalny kurs pozwoli nam na skok F T L za sześć godzin. Tak szybko? Westchnął pierwszy oficer. Wiedziałem, że nie bez powodu zaciągnąłem się na ten statek. Naprawdę, Kialat? To nie dla zaszczytu pracy pod dowództwem najlepszego kapitana swojego pokolenia? Co proszę, kiedy Emas wszedł na pokład? Rzucił złośliwie pierwszy oficer. Emas był kapitanem siostrzanego statku, Świetlistość Morza Gwiazd i długoletnim rywalem. Poczekaj tylko, aż napiszę twoją ocenę służbową. Zobaczymy, czy wtedy też będzie ci do śmiechu. Dobrze, Ster, wyprowadź nas z orbity. Powoli. Nie chcemy, żeby geolodzy odbijali się od ścian. Silniki podświetlne rozpoczęły pracę, łagodnie wypychając ich z orbity wokół czerwono-purpurowej planety, która przez ostatni miesiąc dominowała na ekranie wizji i kierując ku otwartej przestrzeni kosmicznej. Dzięki aktywnym tłumikom bezwładności przyspieszenie było niemal niewyczuwalne, przynajmniej dla doświadczonych kosmonautów. Zalecano jednak Amianom, którzy dopiero przyzwyczajali się do sztucznej grawitacji, by unikali używania skrzydeł, dopóki nie oswoją się z jej działaniem. Bez wątpienia minie jeszcze trochę czasu, zanim geolodzy zdołają wzbić się w powietrze, nie rozbijając się o grodzie przez ledwo wyczuwalną różnicę w balansie. Przed nimi rozpościerała się jedynie przestrzeń usiana gwiazdami. Kapitan westchnął z ulgą. Oto dlatego właśnie zdecydował się na tę służbę. I kapitanie, warto, żeby pan na to spojrzał, odezwał się ostrożnie sternik. Co się dzieje, Akono? Wydaje mi się, że coś wychwytuje na skanerze. Chwileczkę. Tak, jestem pewien. Wykryłem statek. Kapitan nie okazał zaniepokojenia. Badania, które prowadzili, nie były przecież tajne, ani nawet szczególnie fascynujące. Chyba że ktoś był geologiem. Gdzie się znajduje? trzy przecinek dwie minuty świetlne stąd, w pobliżu kolejnej planety. Wygląda na to, że właśnie opuścili orbitę. Hmm, możliwe, że dopiero co nas zauważyli. Chcą się przyjrzeć. Czy jesteśmy w stanie doprecyzować skany na tyle, by określić model statku? To, że natknęli się na inną jednostkę tak daleko od znanych szlaków, wydawało się mało prawdopodobne. Nie chciał wierzyć, że konsorcjum naukowe przysłało kogoś, by ich nadzorować, albo że wysłano drugi zespół z tym samym zadaniem, choć polityka akademicka potrafiła być zaskakująco zdradliwa. Jestem niemal pewien, że to nie jest statek Amia. Proszę spojrzeć. Mamy całkiem dokładny odczyt ich ciągu silnikowego, a jego widmo w niczym nie przypomina naszych konstrukcji. Kapitan wnikliwie przyjrzał się wskazaniom. Akono miał rację. Żaden napęd zbudowany przez Amian nie emitowałby takich sygnałów. Po życiu spędzonym w przestrzeni kosmicznej kapitan znał wiele statków różnych ras, lecz ten nie przypominał żadnego z nich.
Jednak rozważając logiczne możliwości, jeśli to nie byli Amianie, cóż, nie był jeszcze gotów na wydawanie osądów. Może to po prostu zbieg okoliczności. A jednak miał przerażające przeczucie, że domyśla się, do jakiego gatunku należy ten statek. Nacisnął przycisk na kombinezonie, aktywując system łączności wewnętrznej. Oficer D S bezpieczeństwa na mostek. Powtarzam, oficer D S bezpieczeństwa ma natychmiast stawić się na mostku. Cała pozostała załoga i pasażerowie mają pozostać w swoich kajutach do odwołania. Czy to było konieczne? Zapytał pierwszy oficer. Ci, skałoznawcy, i tak są już wystarczająco spięci, gdy chodzi o podróże kosmiczne. Ten statek może być czymkolwiek. Właśnie to mnie niepokoi, odparł kapitan. Pomóż mi z tymi skanerami. Musimy ustawić odpowiednie tłumienie i częstotliwość wiązki, żeby dowiedzieć się, z czym mamy do czynienia. Drzwi mostka rozsunęły się z charakterystycznym sykiem. No dobrze, co to za wielki alarm? Zapytał oficer D S bezpieczeństwa. Nie uwierzycie, ile sprzętu wciąż muszę przepuścić przez kwarantannę. Ci geolodzy taszczą ze sobą tony gratów. Tylko nie mówcie, że to problem z silnikiem i barierą kontenerującą. To dział inżynieryjny. Kumos, spójrz na to, przerwał mu kapitan. Oficer podszedł swobodnie do konsoli skanera i zerknął na odczyty. Jego pióra natychmiast zjeżyły się ze strachu. Dobrze, to zdecydowanie kwalifikuje się jako sytuacja awaryjna. Kapitan skinął głową. Wiązka skanująca była już wystarczająco skupiona, by dostarczyć wyraźny obraz statku, który zbliżał się od prawej burty. Archiwum potwierdziło pozytywną zgodność konfiguracji. To był statek ludzi. Nie panikujmy przedwcześnie, powiedział kapitan, starając się zachować spokój, a przynajmniej sprawiać takie wrażenie. Zawsze wiedzieliśmy, że to jedna z możliwości. Konsorcjum naukowe odkupiło dane zwiadowcze od ludzi. Ich przestrzeń znajduje się niedaleko. To, że nie mają osiedli tak daleko na rubieżach, nie oznacza, że wysłanie przez nich statku badawczego jest czymś nadzwyczajnym. Ten statek najpewniej po prostu jest zaciekawiony. Nie zdawał sobie sprawy, że jesteśmy w układzie i teraz zbliża się, by nas obejrzeć. Zanim ktokolwiek wpadnie w panikę, pamiętajcie jedno. Ludzie nigdy nie zaatakowali statku Amian. Tak, ale widzieliście, co zrobili Kalukamsku? Odezwał się Luomet. Nawigator unosił skrzydła. Pewny znak zdenerwowania. Nie jesteśmy Kalukamsku, powiedział kapitan stanowczo. Amianie szczycili się mianem najbardziej zaawansowanej technologicznie rasy w galaktyce, lub przynajmniej jednej z nich. Byli też zdecydowanie bardziej dyplomatyczni niż Kalukamsku. Wojna ludzi z Kamsku była wynikiem agresji ze strony Kamsku. Nie ma żadnych podstaw, by sądzić, że ten statek ma wobec nas wrogie zamiary. Pochylił się i zapytał cicho oficera bezpieczeństwa. Sugestie?
Trzymać dystans, odparł ten półgłosem. Jeśli będą chcieli wiedzieć, co tu robimy, możemy im to wyjaśnić, ale nie pozwólmy im zbliżyć się na tyle, by zagrozić statkowi. Mniej więcej o tym właśnie myślałem. Nawiązanie łączności ma dodatkową zaletę. Daje im do zrozumienia, że ich zauważyliśmy. Wiele drapieżników śledzi ofiarę tylko tak długo, jak sądzi, że pozostaje niewidzialne. Nie jestem pewien, czy to odnosi się również do drapieżników obdarzonych świadomością, ale na pewno nie zaszkodzi. Kapitan zwrócił się do pierwszego oficera. Kialat, czy mamy w archiwum dane dotyczące częstotliwości radiowych używanych przez ludzi? Chwileczkę, już wywołuję, odparł pierwszy oficer, przesuwając palcem po konsoli komunikacyjnej. Tak, mamy to. Wystarczy dostroić nadajnik. Dobrze, jesteś na wizji za trzy, dwa, jeden. Tu gwiezdny okręt konsorcjum naukowego Amia, blask porannego świtu odbijającego się od chmur. Zwracamy się do niezidentyfikowanego ludzkiego statku. Prosimy o identyfikację. Kapitan odczekał chwilę, lecz nic się nie wydarzyło. Pierwszy oficer pokręcił głową. Brak jakiejkolwiek transmisji ze strony drugiego statku. Zdecydowanie zmierzają w naszym kierunku, zauważył Akono. Wektor przechwycenia. Kapitan spróbował ponownie. Tu gwiezdny okręt konsorcjum naukowego Amia, blask porannego świtu odbijającego się od chmur. Zwracamy się do niezidentyfikowanego ludzkiego statku. Prowadziliśmy badania naukowe na trzeciej planecie i obecnie opuszczamy układ. Prosimy o informację, w jaki sposób możemy udzielić wam pomocy. Znów zapadła cisza. Nadal żadnej odpowiedzi. Czegokolwiek chcą, spieszy im się, by to zdobyć, powiedział Akono. Nie wiem, jaka jest maksymalna prędkość tego statku, ale muszą ją właśnie przekraczać. Zdążymy dotrzeć do punktu skoku F T L, zanim nas dogonią? Przy tej prędkości? Nie ma szans. Nadal cisza na łączach? Kapitan zwrócił się do pierwszego oficera. Nie ma szans, że nadają na innej częstotliwości? Albo próbują nawiązać kontakt przez sygnał laserowy lub impuls F T L? Jedynym sposobem na przesyłanie wiadomości szybciej niż światło było wykorzystanie silników F T L do generowania oscylacyjnego zaburzenia czasoprzestrzeni. Nie odbieramy absolutnie niczego, potwierdził Kialat. Cóż, nie wiem jak ty, ale ja nie mam ochoty siedzieć i czekać, aż się ujawnią z intencjami. Ster, zwiększ prędkość do dziewięćdziesięciu procent maksymalnego przyspieszenia. Tak jest, kapitanie. Prędkość skorygowana. Jesteśmy teraz na kursie pozwalającym dotrzeć do punktu skoku przed nimi. Oficer D S bezpieczeństwa wciąż wyglądał na zaniepokojonego. Zalecam wykonanie skoku do F T L przy minimalnej bezpiecznej odległości. Kapitan zamyślił się na chwilę.
Bezpieczna była pojęciem względnym, gdy w grę wchodziła nadświetlna, a minimalna bezpieczna odległość oznaczała jedynie taki dystans, przy którym wytyczne uznawały ryzyko za dostatecznie niskie, by można je było zaakceptować w sytuacjach awaryjnych. Skok tak blisko studni grawitacyjnej wciąż niósł ze sobą realne zagrożenie dla statku. Pytanie brzmiało, czy ta sytuacja kwalifikowała się jako stan zagrożenia? Kapitan nigdy wcześniej nie miał do czynienia z ludźmi, lecz gdy poinformowano go, że misja odbędzie się w pobliżu ich terytorium, postanowił gruntownie się z nimi zapoznać. Zgoda. Akono, upewnij się, że silniki F T L są naładowane i gotowe do aktywacji przy minimalnej bezpiecznej odległości. Kapitanie, rejestruję kolejny rozbłysk silnika. Kolejny statek? Nie jestem pewien. Znajduje się tuż obok ludzi. Możliwe, że były tam dwa statki tak blisko siebie, iż nie byliśmy w stanie ich odróżnić. Cokolwiek to jest, jest niewielkie. Ma tylko cztery metry długości i mniej niż jeden szerokości. I jest szybkie. Dogoni nas, zanim dotrzemy do nowego punktu skoku. To musi być mini-dron. Zorientowali się, że sami nas nie dogonią, więc wypuścili jednostkę zdalną. Co robimy? Zapytał Akono. Proponuję to zignorować, mruknął Kialat. Niech sobie prowadzą swoje gierki, jeśli mają na to ochotę. Dron tej wielkości nie stanowi dla nas zagrożenia. Kumos pokręcił głową. Lepiej nie ryzykować, ostrzegł. Czy możemy jeszcze bardziej zwiększyć prędkość? Niewystarczająco, by dotrzeć do punktu skoku F T L przed jego dotarciem do nas, odparł Akono. W takim razie wygląda na to, że nie mamy wyboru, powiedział kapitan. Ogarnęło go nieprzyjemne przeczucie, ale to nie był jeszcze moment na panikę. Najprawdopodobniej wykona kilka skanów, po czym przejdzie w tryb uśpienia i poczeka na odbiór. Przy takich rozmiarach nie może mieć dużego źródła zasilania. Większość energii zużyje, zanim do nas dotrze. Najgorszą cechą podróży kosmicznych jest to, że odległości są tak ogromne, iż na cokolwiek trzeba czekać całymi godzinami. Nawet przy prędkości zbliżającego się drona minęło ponad sześćdziesiąt minut, zanim dotarł w ich pobliże. Załoga wykorzystała ten czas, by upewnić się, że ostatni sprzęt naukowy został odpowiednio zabezpieczony oraz by poinformować naukowców o sytuacji. Kilkoro z nich zażądało natychmiastowego skoku do F T L, lecz kapitan musiał im wytłumaczyć, że byłoby to jeszcze zbyt niebezpieczne. Wrócił na mostek, gdy do kontaktu z dronem pozostała zaledwie minuta. Raport ze stanu? Bez zmian, poinformował pierwszy oficer. Dron nadal zbliża się do nas, a ludzki statek nieustannie nas ściga przy bardzo wysokim przyspieszeniu.
Co mówią nasze skany na temat drona? Jeśli to zdalny sensor, to najbardziej prymitywny, jaki kiedykolwiek widziałem. Choć, biorąc pod uwagę technologię ludzi, to być może najlepsze, na co ich stać. Kapitanie, zawołał Akono. Zmienił lekko trajektorię. Jest teraz na bezpośrednim kursie kolizyjnym z nami. Co? Chcesz powiedzieć, że zamierza nas staranować? Na to wygląda. To absurd. Odbije się od poszycia jak zabawka. Kapitan zawiesił głos. Ludzie mogli być technologicznie zacofani, ale z pewnością nie byli głupi. Musiał istnieć jakiś cel, którego jeszcze nie dostrzegał. Kumos, jaka jest twoja ocena sytuacji? Oficer do bezpieczeństwa zamyślił się na chwilę, po czym odparł: to może być ostrzeżenie. Ludzie to skrajnie agresywny i terytorialny gatunek. Mogli uznać, że zbliżyliśmy się zbyt bardzo do ich kolonii. Staranowanie nas dronem może być ich odpowiednikiem gestu rozpostarcia skrzydeł na całą szerokość. Podczas gdy odruchową reakcją Amianina na zagrożenie było znalezienie schronienia pod czymś solidnym, w konfrontacjach z innymi przedstawicielami swojego gatunku przyjmowali postawę maksymalnego rozmiaru. Postawa demonstracyjnej agresji. Czyny przemawiają głośniej niż słowa, coś w tym stylu. Brzmi logicznie, ale nie możemy zakładać, że obca rasa myśli w sposób, który sami uznalibyśmy za logiczny. Ster, rozpocznij manewr uniku. Spróbuję, odparł Akono. Ale to ustrojstwo jest zdecydowanie za szybkie. Trzymajcie się. Blask porannego świtu gwałtownie zmienił kurs. Dzięki tłumikom bezwładności załoga odczuła to jedynie jako nagły zawrót głowy, Amianie jako istoty latające dysponowali wyjątkowo wyostrzonym zmysłem równowagi i orientacji przestrzennej, więc większość innych ras nie poczułaby nawet tego. Mała kropka na ekranie czujników wciąż zbliżała się do nich, dokładnie odwzorowując ich manewr coraz bliżej, bliżej, bliżej. Nagle statkiem gwałtownie szarpnęło. Tym razem bez wątpienia wszyscy to poczuli. Kilku członków mostka uderzyło w najbliższe konsole, a kapitan musiał rozłożyć skrzydła, by nie roztrzaskać się o ścianę. Co to ulichione było? Przez chwilę nikt nie odpowiedział poza jękami. Kapitan, wciąż z rozpostartymi skrzydłami dla utrzymania równowagi, podszedł do stanowiska sterowania i odsunął Akono na bok. Auć, chyba uszczerbiłem sobie dziób. Co się stało? Mruknął kapitan, próbując namierzyć drona na skanerach. Najwyraźniej był on wyposażony w jakiś rodzaj broni, a pierwszą rzeczą, którą chciał teraz sprawdzić, było to, czy nie zamierza jej użyć ponownie. Dron uległ samozniszczeniu, bardzo gwałtownemu, zawołał pierwszy oficer, odtwarzając ostatnie sekundy nagrania z kamer zewnętrznych.
Niemal w tym samym momencie interkom zaczął wydawać natarczywy sygnał. Gdy kapitan otworzył kanał, przywitała go lawina przekleństw tak szybka, że niemal zlewała się w niezrozumiały bełkot. Dopiero gdy tempo mowy nieco zwolniło, rozpoznał głos Kiana, głównego inżyniera. Co wy do licha tam wyprawiacie? Jesteśmy pod ostrzałem. Jakiś rodzaj drona z ładunkiem wybuchowym, odparł ponuro kapitan. Raport z uszkodzeń? Silniki podświetlne wyłączone i raczej szybko ich nie uruchomimy. Mamy mikropęknięcia na całych osłonach napędu, a kilka przewodów plazmowych uległo rozszczelnieniu. Musiałem wszystko wyłączyć, zanim rozerwałoby nam kadłub na strzępy. A napęd F T L? Kilka zewnętrznych stabilizatorów zostało uszkodzonych, ale napęd wciąż działa. Nie mogę jednak zagwarantować, że sieć zasilania dostarczy mu wystarczająco dużo energii do wykonania skoku. Czy mamy dość mocy, by nadać sygnał ratunkowy? Powinno wystarczyć. Kapitan podszedł do konsoli komunikacyjnej i wywołał opcję transmisji F T L. Na szczęście wszystkie wskaźniki wciąż wskazywały pełną sprawność. Pośpiesznie wystukał wiadomość z wezwaniem o pomoc. Minęła zaledwie minuta, może dwie, zanim napęd się uruchomił, ale wydawało się to wiecznością. Gdy konsola w końcu zamigotała na zielono, kapitan niemal uderzył pięścią w przycisk wyślij. Tu gwiezdny okręt konsorcjum naukowego Amia, blask porannego świtu odbijającego się od chmur. Jesteśmy atakowani przez niezidentyfikowaną jednostkę pochodzenia ludzkiego. Nasze silniki zostały uszkodzone, a wrogi statek zbliża się do nas. Potrzebujemy natychmiastowej pomocy. Powtarzam, potrzebujemy natychmiastowej pomocy. Koniec transmisji. Napęd F T L miał odtwarzać tę wiadomość w pętli jeszcze kilkukrotnie. Zmarszczka w tkance kosmosu, rozchodząca się poza granice układu z prędkością wielokrotnie przekraczającą światło. Kapitan nie miał jednak wielkich nadziei, że ktoś odbierze ją na czas. Ten układ był zbyt odległy. W najlepszym wypadku sygnał zostanie przechwycony, zanim całkowicie się rozproszy i ktoś przekaże go dalej, na świat ojczysty, aby ich bliscy dowiedzieli się, co się z nimi stało, jeśli nie zdołają ujść z życiem. Może, tylko może, jeśli ludzki statek zorientuje się, że atak został zgłoszony, wycofa się. Kapitan nie pokładał jednak większych nadziei i w tym. Ponownie otworzył kanał interkomu do maszynowni. Czy napęd F T L jest w stanie umożliwić skok? Sam napęd działa bez zarzutu. Kilka stabilizatorów wypadło z obiegu, ale właśnie po to mamy redundancję. Bardziej martwi mnie sieć zasilania. Wiesz, ile energii ten silnik pochłania, a straciliśmy kilka głównych przewodów plazmowych. Mogę spróbować przekierować moc z innych systemów. Zrób wszystko, co możliwe. Skaczemy za dziesięć minut.
Myślałem, że nie osiągnęliśmy minimalnej bezpiecznej odległości. Bezpieczeństwo to pojęcie względne, Kian. Po prostu to zrób. To było ryzyko, próbować przejścia w F T L w tej chwili. Ale znacznie większym ryzykiem było pozostanie w pobliżu ludzi. Krótki, niskomocowy impuls napędu nadświetlnego powinien wystarczyć. Zyskać dystans między nimi a ludzkim statkiem, a gdy tylko wyjdą poza zawirowania grawitacyjne układu podwójnego, będą mogli wykonać pełnoprawny skok i zostawić to miejsce daleko, daleko za sobą. Torpeda, powiedział Kumos. Co takiego? Kapitan odwrócił się w stronę oficera D S bezpieczeństwa, który miał otwarte archiwalne pliki. Trafili nas torpedą. Pocisk wybuchowy. Bardzo stara koncepcja. Ludzie używali ich w walce okrętów jeszcze zanim odkryli F T L. Zanim w ogóle wynaleźli podróże kosmiczne, jakim cudem udało im się opuścić własną planetę, skoro poświęcali czas na konstruowanie czegoś takiego? Obecnie nie korzystają z nich zbyt często, ale... Przewinął dalej. Niektóre statki wciąż je przenoszą, ponieważ ich regulowana siła rażenia pozwala łatwo unieszkodliwić cel bez jego całkowitego zniszczenia. A więc to nie była demonstracja siły. Nie. Przypuszczam, że powinniśmy być wdzięczni, iż najwyraźniej zależy im, byśmy pozostali w jednym kawałku. Pytanie tylko, dlaczego? Cóż, są mięsożercami. To zdanie przeszyło kapitana lodowatym dreszczem aż po same końcówki skrzydeł. Myślisz, że są głodni? To odległy układ, zwłaszcza biorąc pod uwagę ich technologię F T L. W promieniu lat świetlnych nie ma innego życia. Mogli uznać, że to dobra okazja, by uzupełnić zapasy przed drogą powrotną. Można by sądzić, że zadbali o prowiant, zanim wyruszyli. Wiesz co, na tym etapie próby zrozumienia ich motywów są po prostu bezcelowe. To obcy. Możemy krążyć wokół tego tematu w nieskończoność i nadal nie dojść do żadnych wniosków, bo nie myślą jak my, a bez dodatkowych danych nie jesteśmy nawet w stanie snuć logicznych przypuszczeń. Jedyne co wiem, to że nie powinniśmy tu zostawać, by się przekonać, co... Kapitan zamilkł nagle, gdy blask porannego świtu ponownie zadrżał. Nie było to tak gwałtowne jak eksplozja torpedy, ale przez całą strukturę nośną statku przetoczyły się niepokojące wibracje. Co znowu? Używają jakiegoś impulsowego lasera, odparł pierwszy oficer. Celują, cholera, celują w stabilizatory F T L. Choć właściwe pole nadświetlne generowane było przez sam napęd F T L, bezpiecznie umieszczony w pobliżu reaktorów, do bezpiecznego naginania praw fizyki statki potrzebowały stabilizatorów. Lot z prędkością nadświetlną był możliwy tylko przy niskim gradiencie grawitacyjnym. I chociaż odpowiedni dystans od dużych mas w układzie planetarnym był pomocny, nawet najbardziej odludne obszary kosmosu nie cechowały się idealnie płaską czasoprzestrzenią.
Rozmieszczone w kapsułach wzdłuż kadłuba stabilizatory wykorzystywały sztuczną grawitację do wyrównywania tych subtelnych zniekształceń, chroniąc statek przed rozerwaniem w chwili, gdy przekraczał granicę prędkości światła. Nawigacja. Wyznacz najkrótszy możliwy skok. Ster, bądź gotów do przejścia w F T L natychmiast po otrzymaniu trajektorii. Maszynownia. Skaczemy teraz. Powiedz mi, że jesteśmy gotowi. Potrzebuję jeszcze kilku minut. Nie mamy kilku minut. Niszczycą stabilizatory. Co? Do diabła. Chwila. Muszę tylko podłączyć ostatnie przekaźniki plazmowe. Straciliśmy kolejne dwa stabilizatory, krzyknął pierwszy oficer. Czy grozi nam rozszczelnienie kadłuba? Nie. Poziom energii jest dość niski. Potrzebują kilku trafień, żeby zniszczyć każdy stabilizator. Nie sądzę, żeby mogli zwiększyć moc bardziej. Akono, utrzymuj uszkodzoną sekcję zwróconą w ich stronę. Maszynownia, powiedzcie mi, że jesteśmy gotowi do skoku. Jeszcze tylko kilka sekund. Okej, okej. Trzy, dwa, jeden. Masz zasilanie. Akono, teraz. Do wszystkich pokładów. Tu kapitan. Przygotować się na turbulencję. Czekaj, krzyknął pierwszy oficer. Właśnie straciliśmy kolejny stabilizator. Nie sądzę, żebyśmy mieli ich teraz wystarczająco. Luomet? Kapitan spojrzał na oficera nawigacyjnego, który gorączkowo przesuwał ikony po konsoli, obliczając szansę na bezpieczny skok w tej części układu. Po chwili zamarł, a jego głos, ochrypły i napięty, oznajmił: Ma rację. Gdybyśmy spróbowali teraz, rozsmarowałoby nas na pół roku świetlnego. Zapadła cisza. Po chwili kapitan odezwał się. Propozycje? Ktokolwiek! Nikt nie odpowiedział, bo nie było już nic do powiedzenia. Byli sparaliżowani, dryfowali bezsilnie, a szansa na dokonanie napraw, zanim drapieżnik, który na nich czyhał, ich dopadnie, była zerowa. Amianie przechodzili w stan uśpienia na około dwie godziny, co dwanaście, w cyklu dwufazowym. Podczas obu faz pozostawali w stanie półświadomości, gdy półkule ich mózgu naprzemiennie przechodziły między stanem czuwania a wyciszenia. W pierwszej godzinie mózg aktywował wspomnienia z ostatnich godzin, wzmacniając procesy uczenia, ale w drugiej aktywność neuronowa przybierała bardziej abstrakcyjne formy. Ukazywała sceny niemożliwe, odbicie ich najgłębszych pragnień i lęków. W starożytnych czasach wiele kultur Amia wierzyło, że są to wiadomości od zmarłych. Jedną z najczęściej powracających wizji sennych było uczucie unoszenia się w powietrzu, szybując wysoko, unosząc się na termikach, z lekkością przecinając niebo. Aż nagle, bez ostrzeżenia, skrzydła znikały, a ciało zaczynało spadać. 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 Teraz i oni spadali przez pustkę, pozbawieni skrzydeł. I był to koszmar, z którego nie mogli się obudzić.